Tutaj mamy model 8006 Deutz z 77 roku. Nabyty, tutaj używany już w Polsce od gospodarza. W opłakanym stanie był i remontowałem przy silniku tutaj głowice i zawory były nieszczelne. Nie miał pompy wtryskowej, była uszkodzona. Zakupiłem od takiego modelu, ale samochodowa jest założona i chodzi dobrze. Głowice były nieszczelne na zaworach i między cylindrami. Nie trzymały. Jest to model, chyba jeden z najlepszych modeli, które były w ówczesnych czasach, ponieważ ma osobno głowicę na każdym cylindrze, które można zdemontować bez przeszkód. Każdą po kolei, która jest uszkodzona i nie trzeba zdejmować, jak to jest w tych nowszych czy modelach, czy Fergusonach, że są całe głowice w całości, nawet na 6-cylindrowych. Jest to 6-cylindrowy silnik tutaj przy nim, który nie zużywa dużo paliwa. Bardzo mało zużywa. Chłodzony jest powietrzem, co też jest bardzo dobre, bo jest duża oszczędność, że nie potrzeba ani płynów, ani chłodnicy, ani pompy wody. Jest wentylator na dwóch łożyskach i tylko jest potrzebny pasek i wentylator sprawny i czysty silnik, żeby był, żeby nie było między cylindrami tam nie było zabrudzenia. No, co do przecieków, no to uszczelniałem to wszystko tutaj, te popychacze zaworów, te, które są, te osłonki tam założone, to wszystko trzyma. I jeszcze dużym plusem jest, że ma pompę olejową przy silniku w dostępnym miejscu, co można szybko zdemontować i wymienić po niedużych kosztach. Nawet można zamiennik wymienić tam w granicach 800 zł. A Boscha to trochę więcej kosztuje, no ale wiadomo, że firmowa pompa to więcej. I co przy tych innych modelach ciągników, jak są pompy ukryte wewnątrz, między skrzynią biegów, pochłania bardzo dużo czasu przy remoncie.
No i silnik sześciocylindrowy ma rozrusznik planetarny, który bardzo lekko sobie radzi z rozruchem w mrozach i w ogóle. Akumulator nieduży jest zamontowany, samochodowy. Przodu pod maską. Jest dojście do wentylatora i do paska. Widoczność tutaj jest dobra. No i ma bardzo dużo biegów ten ciągnik, bo ma 5, 2 razy po 5 wstecznych, 2, jeden zając, dwa żółwie, to po 6, 3 razy po 6 biegów. Wsteczny jest tylko piąty bieg, bo szósty jest zablokowany wsteczny. Także dodać jeszcze pozycja polowych, no to bardzo dużo biegów ma ciągnik. Można dopasować do każdej pracy. Dwa prędkości wałka ma, przekaźnika. No i jeszcze naprawiałem hamulce przy nim, bo nie działały. To były okładziny zużyte, a ten układ hamulcowy, cylinderki były w bardzo dobrym stanie po tylu latach. Były uszczelnienia miękkie i żadnych oznaków przecieku nie było, ani żadnych uszkodzeń na powierzchni w cylinderkach. Także moim zdaniem jest to bardzo dobre wykonanie tego ciągnika. Jest bardzo dobry i silny, bo radzi sobie z agregatem 3-metrowym i ze siewnikiem. I nawet z talerzówką 3-metrową. Bardzo dobrze radzi sobie. Żeśmy wymienili opony na nowe, ponieważ stare były niedostosowane do wymiarów. Nie zgadzały się z wymiarami z przednim napędem. A muszą się zgadzać. I dlatego były wymienione opony.
I kabina jeszcze nie jest założona do końca, bo jest, tylko trzeba po prostu poskręcać i pozakładać. Drzwi, wszystko oryginalne jest. Naprawiałem hamulce przy tym ciągniku, wymieniałem okładziny hamulcowe ręcznego hamulca i nożnego hamulca. To ponieważ były dosyć wysokie ceny tych okładzin, to kupiłem okładzinę z metra przez internet i założyłem, porozwiercałem otwory i zanitowałem okładziny sam w własnym zakresie. Naprawiałem zawieszenie podnośnika, które było oberwane na pochwach przy tym Deutzu, co było największym tutaj kłopotem, ale dało się to zrobić, bo nie zgadzała się linia z bocznym łańcuchem i były niżej zamontowane już prywatnie ktoś to zrobił, bo to się poobrywało, to oryginalne, i zrobił uszy z dołu do tych cięgien bocznych, cięgieł. I jak się podnosiło podnośnikiem do góry, to luzowały się, poluzowywały się te naciągi boczne i maszyny bujały się na boki, bo po prostu te łańcuchy były luźne. I przerobiłem to, bo już była dorobiona płyta z dołu. Przerobiłem te uszy do tych sworzni, cięgieł do góry i do linii bocznej napinaczy tych łańcuchów od tych belek. I jest teraz oryginalnie tak jak było, tylko jest zrobiona płyta, a miały być kupione nowe albo inne pochwy, były po 1000 zł pochwa od ciągnika, żeśmy chcieli kupić, ale żeśmy nie kupili i zrobiłem w swoim zakresie, ponieważ mam tokarnię swoją, to zrobiłem takie uszy według tych wymiarów, które były na tej pozycji. Tutaj jeszcze w tym ciągniku jest dobry przedni napęd. Bardzo trwały i mocny przedni napęd. Bo w tej pokrywie, jeżeli się demontuje tę pokrywę, to można Po prostu zdemontować ten tryb, który napędza satelity. A potem można go bardzo lekko z powrotem założyć. Bo tutaj pod tą pokrywą jest taki otwór, że można go tutaj zdemontować. I ma bardzo mocną przekładnię tu. Te satelity i ten napęd jest bardzo mocny. Ani śladu, ani nie było żadnej szczerbiny, nic, jak miałem rozkręcone. Naprawiałem jeszcze krzyżaki. Były braki w ułożyskowaniu. Krzyżaki są bardzo dobre, bo można zdemontować całość. Tutaj jest przykręcona miseczka. Każda prowadzeniem na dwa śruby jest zamontowana, to jest bardzo dobre. Nie jest wbijana jak w zwykłych krzyżakach. I te wszystkie krzyżaki tu naprawiałem. Kupiłem igiełki. Igiełków 700 sztuk było igiełków jakoś tak. I miski były zepsute, te, które tak, na tych miskach te takie zabezpieczające z uszczelnieniem, to co, żeby igiełki nie wyleciały. To dotoczyłem takie miseczki z rury grubościennej na wymiar i w środku dałem od zewnątrz o-ring na uszczelnienie, żeby na krzyżaku uszczelniało. Krzyżaki, pomimo że chodziły bez igiełek, to o dziwo nie miały dużego zużycia. Bardzo mało miały zużycia, że szło je zregenerować. A igiełki kupiłem z internetu na wymiar. Miseczki dotoczyłem i o-ringi, jak pozakładałem, to jak założyłem, chciałem tawotu, bo są tutaj miejsca do smarowania i trzeba na to zwrócić uwagę. Tutaj jest zaślepka, tu jest zaślepka i tu się wkręca smarowniczkę do smarowania. I trzeba przesmarować ten krzyżak, żeby nie chodził na sucho, to i wtedy z powrotem zaślepić, bo smarowniczka się nie wmieści i po prostu się uszkodzi. Dlatego są zaślepki. I tak szczelnie jak zrobiłem, to tak zrobiłem, tak się wszystko uszczelniło, że ani tawot nie chciał wyjść z tego na zewnątrz. A i jeszcze naprawiałem zwrotnicę, ułożyskowanie. To są łożyska, koszyki wałkowe na tych pionowych sworzniach, na zwrotnicach. Tu z dołu są łożyska oporowe, które są dosyć drogie, bo trzeba kupić firmowe. One kosztowały ponad 200 zł sztuka, czy koło 300, jak już nie pamiętam. A te łożyska, które są na sworzniach, Te igiełkowe, te były tańsze, bo są po dwa u góry koszyki i dwa na dole. I teraz jeszcze coś tutaj robiłem, no to już by było wszystko chyba. I tak tam przód tu zregenerowałem. A sworznie chciałem dodać jeszcze, że sworznie, które tu były oryginalne, też nie miały zużycia dużego. Minimalne zużycie miały. Dlatego zostały te same. I tutaj tu pod wąs kierowniczy podbijałem przecinak, żeby wyszedł ten sworzeń. Żeby go zdemontować, żeby dojść do tego, do tych łożysk, do tych igiełkowych. A igiełkowe były uszkodzone, górne. A tutaj uszczelniałem jeszcze ten napęd kosz satelitów tutaj w tym przednim moście. To był jak nowy.